Trudno sobie wyobrazić, by było inaczej w mieście, które żyje siatkówką, wychodząc naprzeciw zapotrzebowaniu przy określonych problemach i zakodowanych mistrzostwach PGE Skra Bełchatów wraz z prezydentem miasta, panem Markiem Chrzanowskim, postanowiła zorganizować mistrzowski sektor. Będzie on w tym miejscu, w tym pubie. Szczegółowe informacje na stronie Urzędu Miasta i Skry Bełchatów. Co do całego przebiegu, myślę, że przy tych wszystkich informacjach, które do nas docierały i prośbach kibiców, spełni to oczekiwania wszystkich siatkarskich kibiców reprezentacji Polski. Od dnia jutrzejszego, od ceremonii otwarcia do zakończenia mistrzostw, do finału w tym miejscu kibice będą mieli możliwość oglądania wszystkich spotkań siatkarskich Mistrzostw Świata. Olbrzymie zainteresowanie tymi mistrzostwami. Myślę, że w ogóle samo wydarzenie bardzo ważne dla całego naszego kraju. Obok europiłkarskiego to największa sportowa impreza w historii Polski. Na pewno duże oczekiwania, już sama ceremonia i pierwszy mecz pokazują, jak wielkie jest to przedsięwzięcie i z jak wielkim zainteresowaniem się spotyka. Przecież jutro 65 tysięcy ludzi na stadionie piłkarskim będzie dopingowało reprezentację Polski w pierwszym meczu. Co do szans i grupy, siły się bardzo wyrównały. Jest kilka, jak nie kilkanaście reprezentacji o bardzo podobnym poziomie sportowym. Wierzę jednak w to, że właśnie ten ósmy kibic, ten ósmy zawodnik, czyli kibice, poprowadzą reprezentację Polski do pierwszego zwycięstwa i kolejnych i Polacy osiągną dobry wynik sportowy na tych mistrzostwach.